Uszanowanie, jam jest Korpanski, a to jest ShakesAndFidget EU20 z Paladyna. To będzie ogólne takie podsumowanie trzeciego tygodnia. Nie będzie jakiś niedziela, poniedziałek, wtorek, środa i tak dalej, ale będzie takie od razu w jednym materiale podsumowanie. Tak naprawdę dużo się nie wydarzyło, mało co też grałem w sumie. Co do walk nie zapisałem za wiele, zapisałem jedynie walkę z samym sobą, bo można przejść od razu do niej. Szczerze nie oglądałem jej, nie wiem, ale raczej nic tutaj takiego fascynującego nie było. Ta. Klepanie się z samym sobą. Super. Tutaj krytyk poleciał, tutaj blok z Alterego. No weszły te takie mocniejsze ciosy. Ale dobra, to nie ma w sumie co. A, no i dostałem taką tarczę. To już jej dawno nie mam. No ale takim przeciwnikiem zapisanym to Bestia z Portal z piekieł, Portal do piekieł. Tutaj resztka mu została HP, to... Nie no, nie ma chuja, że ja to będę oglądał. Ciul długo to trwało. No ale się udało. Pierwszy przeciwnik w portalu pokonany. No i tutaj wiadomo, drugi jest klepany. Ale tak po kolei to... O, w ogóle no, swoją drogą fajne eventy są. Goldzik na zwierzyny, na duszę, to bardzo mi się przyda. Wiedźmowy taniec też rewelacyjny. Może nie na tym serwerze, ale na pozostałych tak. No i ten najchujowszy event. No ale cóż. Dobra, tak po kolei. Aura na poziomie czwartym. Tu jeszcze dwa epiki mam. To na luzie. Menażer areny no nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Ciul zaniedbałem go, to fakt. No ale cóż poradzisz. Dalej w sumie co do pupili. Pupilami troszkę też, no pupile inaczej, no zaniedbuję. W ciul. Ale no cóż poradzisz. W mroku poszedłem w zębika. W świetle w dzynkę. Od razu mógłbym spróbować. Ok. W ziemi poszedłem w ponikonika, w ogniu w płomiełaza i w wodzie w kroksa, tak standardowo w sumie. W ogniu jedynie zawsze chodziłem w czompa, teraz poszedłem w płomiełaza. No ale no trudno. No co do lochów, aktualnie cyrk grozy klepany jest.
I tak, no najważniejsze twierdza. Twierdza, Akademia aktualnie poziom 5, skarbiec też poziom 5, kopalnia 10. Twierdza sama w sobie zrobiona na poziom 11, też zaniedbana, no cóż poradzisz. Koszary 4, kwatery 10 i te po piątce. I najważniejsze, podziemia. Podziemia zdobyte za drugim razem, wykopane, tak jest, za drugim, więc nie jest git. No i też nie będę ukrywał, że jeśli nie masz kupionego pakietu, ten pakiet podziemi, tak? Pakiet zawodowca, o, pakiet zawodowca właśnie, to jest ciężko rozwinąć te podziemia. Wciąż długo się te dusze zdobywa i tak dalej. Na szczęście jest event dusz, więc jakoś to w miarę szybko idzie. No ale pokrótce kopalnia złota na poziom 5, ekstraktor dusz 5, serce 5, 4, 4, Władek 4 i wrota 5. Do gildii nie będę przechodził, nie ma co. No i tak, dobra. Kości są wszystko zrobione i tak dalej. 10 piw wypite. Pewnie o czymś zapomniałem oczywiście i zrobiłem awkę z niezaklętą klatą. No klasycznie, ale dobra, nie ma takich strat. Większe byłyby straty, jakbym zapomniał tego zaklęcia. Ale dobra. Tak naprawdę codziennie 3 paski są robione. Jedynie co to w jeden dzień tylko 3 pasków nie zrobiłem. Był to czwartek tydzień temu, czyli kiedy ja to nagrywam jest 13, będzie to 14. No tak 7, 7, 6, coś takiego. No nie zrobiłem, aczkolwiek mogłem, bo potem z koła wypadło z 12 grzybów, ale że była 23, mi się już nie chciało, to odpuściłem. No, ale tak to 3 paski robione dziennie. Mam dalej smokogryfa, przedłużę go raczej, jeśli się poszczęści w grzybach. Co dalej? Trochę golda mam, mógłbym od razu to w statystyki wdupić. Siłę bym tak... Dobra, nie będę przytrzymywał. Siłę tak w 1400? Tak jest, 1400. Tu sobie już wcześniej zwiększyłem szczęście i boki. Boki 800, szczęście 1000. I myślę, że teraz wytrzymałość 1400 mógłbym zrobić. No i tak zrobię. Chyba nie wystarczy. No nie masz... O, dobra, nieważne. Jednak starczy. Jednak starczy, więc elegancko.
No i co dalej? No są monetki przygotowane. Oczywiście klasycznie. Wszystko zrobione? Ta, wszystko zrobione. No to co, można pokręcić duszę. 3 grzyby, dobry start. O, goldzik też dobry. No i 6 grzybów mamy już. Kurwa, drewno, jakieś gówno. Jabłko. Ile? 9 grzybów, dobra, 9 grzybów. Jest elegancko. Jakieś kurwa jeżyny, kryształy. 12 grzybów, dobra. Jest po... No właśnie, 15. O, no rekord. 18 grzybów dostałem. Nie powiem. Jest to mój rekord w sumie. No i faktycznie chyba przedłużę sobie smokogryfa na luzie. 18 grzybów, no. No i lepszy pasek. Ale to liczę, że mi po prostu gem wypadnie. A, no i w sumie co jeszcze, to mogę całą topkę pokazać. Top 1 zajmuje zabójca. Nie wiem, co tu zbytnio pokazywać, bo to no topka jak topka, nie? To jakiś zabójca, paladyn, ale chyba każda profesja jest w topce, nie? Ze względu na ten awatar, co był do wygrania. Nie wiem, czy chyba już wygrali tam ci, co mieli. Ale to nie wiem. Wiadomo, zabójca, jakiś paladyn, mag, zwiadowca, nekromanta, berserk, łowca demonów, druid, mag bojowy, bard. Ale wojownika nie ma, chyba. A, wojownik jest dopiero tutaj. No ale co się dziwić, nie? Kto wie, ten wie. Ale to OG jakiś ziomek. Co dalej? Dobra. Z tego co pamiętam na tego ziomka mam, bo ja wiem, z 30%. No niestety nie udało się, klasycznie. To mogę odznaczyć. No i co? No dobra. Tak naprawdę to chyba tyle. Tak. No, to chyba tyle by było. Takie ogólne podsumowanie. No jeszcze wracając do sali chwały, mogę w twierdzy pokazać, jestem 700. No, byłoby wyżej, ale wiadomo, w pupilach 1000, w podziemiach 800. No. Więc to jest takie podsumowanie trzeciego tygodnia na serwerze. Powiem tak. W planach miałem inaczej, ale no, szczerze to mi się nie chciało. Nie chciało mi się bardzo, w niektóre dni w ogóle nie klikałem tych lochów. W ogóle zapominałem o twierdzy. No ale cóż, no 167 poziom na dzień dzisiejszy, czyli 13.
Swoją drogą 13, piątek 13 to też. Też można łapać tego Ancymona, Zawiszawsza. No, taki Zawisza czarny, jako wsza. Ciekawe. No ale w sumie to mało istotne, bo to teraz można 3 dni przed i 3 dni po, więc no. To na luzie raczej każdy to zdąży zrobić. A no i na zakończenie można popróbować. 68% mu zostało, więc jest spoko. 78% takie jutro i elegancko. No, to co? To tyle ogólnie.